You are called.
Jesteś powołany.
You are just not anybody.
Nie jesteś zwykłym kimś tam.
You are a child of God.
Jesteś dzieckiem Boga, oddzielonym.
You are set apart. Men and women of God are not timid.
Kobiety i mężczyźni Boży są nieugaszeni.
Men and women of God are not weak.
Oni nie są słabeuszami.
Men and women of God are warriors.
Kobiety i mężczyźni Boży są wojownikami.
We are not built to be soft saints.
Nie jesteśmy powołani do życia w strachu.
How long are we going to be marshmallow, gummy bear, spineless children of God?
Jak długo będziemy się chwiać jak trzcina, jak galareta? Jak długo będziemy dziećmi Bożymi bez kręgosłupa, kiedy wokół nas rozprzestrzenia się tak wiele zła, a wróg chodzi podobnie jak lew ryczący, szukając kogo by porazić swym ogniem zatracenia.
There is a very real devil who is described as the adversary, who walks around like a roaring lion, seeking whom he may devour. I have news for you tonight. Just as the devil desired Peter so that he may sift him as wheat, he desires you, and he will do everything in his power, everything in his power to sift everything useful in you and to stop all progress in your life.
Mam dziś do ciebie przesłanie. Tak samo jak demon chciał pochłonąć Piotra, szatan od początku pragnął twej duszy, robiąc wszystko, co mógł, aby ograbić cię ze wszystkiego, co masz w twoim życiu, w twoim sercu, aby zatrzymać twój progres wzrostu i powstrzymać cię od chodzenia z Bogiem i od życia w błogosławieństwie fizycznym, duchowym, psychicznym, finansowym, emocjonalnym.
He wants to stop your walk with God. He doesn't want you to prosper spiritually, physically, mentally, financially, or emotionally. Year after year, the same things keep happening to you.
Rok po roku, kiedy widzisz, że to samo wydarza się w twoim życiu, stawiasz jeden krok w przód, a trzy w tył, a twój czas jedynie się kurczy, a ty czujesz, jakbyś ominął twój okres.
You take one step forward and get knocked three steps back. And you feel like time is running out. And you feel as if you have missed your season and your window of opportunities gradually closing faster and faster as you age.
Wszystkie możliwości, które miałeś, nagle zamknęły się przed tobą szybciej i szybciej, bo teraz już robisz się starszy i starszy.
How long until you realize you are not fighting natural things?
Pamiętaj, nie wszystko po prostu się wydarza.
Nothing just happened. The obstacles you are facing are not by accident.
Trudności, które napotykasz, nie wydarzają się przez przypadek.
Nothing just happened.
Nic nie wydarza się przypadkowo.
Nothing ever seems to work out for you, but for other people it does.
To, że nic ci się nie ułożyło, nic nie zbudowałeś, ale u innych tak.
Nothing just happens.
Cały czas widzisz ich sukces oprócz swojego.
Those bad breaks, those unfortunate events in your life were not random or because of bad luck.
Te wszystkie sytuacje nie spadły z księżyca, bo mam po prostu pecha.
They were sent against you.
One mogły być zaaranżowane przeciwko tobie albo były konsekwencją grzechu, bo wszystko, co się wydarza w naszym życiu, wynika z naszych działań albo działań szatana, bo to, co widzimy w fizycznym świecie, jest odbiciem tego, co wydarza się w świecie duchowym.
They were calculated moves by the enemy. The spirit world governs the physical world. What this means is that what you see happening in the physical world is a result of what's already happened in the spiritual world. Before anything takes place physically, it's already happened spiritually.
Cokolwiek ma miejsce tutaj, wydarza się również w świecie duchowym.
Some things you and your family have been fighting against have been sent against you.
Może jest coś, o co walczysz w twojej rodzinie, coś, co stoi bezpośrednio przeciwko tobie i jeśli nie jesteś ostrożny, nie zauważysz korzenia tego problemu.
And if you look carefully, some of the things you are fighting against didn't begin with you. Look back at your family tree and you'll see that the enemy has been attacking your family tree for years.
Spójrz na pochodzenie, korzenie twojej rodziny, a przekonasz się, że niektóre trudne sytuacje powtarzały się już od pokoleń, więc czy pozostaniesz w pozycji pasywnej, aby pozwolić diabłu okraść cię przez kolejny rok?
And are you really going to sit there and let the enemy take another year from you and let him sit on his demonic throne, laughing at you, telling you that your mother wasn't nothing, your father wasn't nothing, and I have enjoyed ensuring that you will be nothing.
Czy pozwolisz mu dalej siedzieć na jego demonicznym tronie i wyszydzać, wyśmiewać się z ciebie? Twój ojciec był niczym i upewnię się, że ty również ukończysz jak śmieć.
You will never be good enough. You will never be adequate.
Czy słyszysz ten głos?
You will never be free.
Nigdy nie będziesz wystarczająco dobry.
You are just another cupcake Christian, which I have enjoyed devouring.
Nigdy nie będziesz wolny. Powiedz mi, czy jesteś kolejnym letnim chrześcijaninem, który pozwala diabłu miotać nim na wszystkie strony?
The devil is a liar. Take a stand in the name of Jesus.
Diabeł jest kłamcą, więc powstań w imieniu Jezusa, bo to jest rok, w którym możesz stać się potężny jak lew.
In 2020, you are going to be bold like a lion. Proverbs 28 verse 1 The righteous are bold as a lion.
Przypowieści 28:1 mówią: sprawiedliwy jest nieustraszony jak młody lew.
The righteous are bold as a lion. The dictionary definition of boldness is not hesitating or fearful in the face of actual or possible danger.
To definicja odwagi. On się nie boi, nie powstrzymuje w sytuacji podbramkowej albo możliwie niebezpiecznej.
Synonyms of this word include brave, fearless, courage.
A synonimy tego słowa to dzielny, nieustraszony, odważny.
It's time that we as children of God believe in the correct doctrine.
Więc nadszedł czas, abyśmy my jako dzieci Boże zaczęli wierzyć we właściwą doktrynę, bo nie jesteśmy dziećmi słabeusza, wystraszonego Boga.
We are not children of a weak, timid God. Yes, be humble, but humility is not weakness.
Tak, bądź pokorny, ale pokora to nie słabość.
Yes, be meek, but meekness is not weakness.
Tak, bądźmy cisi i pokornego serca, ale to nigdy nie wiąże się z byciem słabeuszem.
Look at Jesus in the Garden of Gethsemane.
Spójrz na ogród Getsemane.
According to John 18 verse 3, there was a band of men that came to arrest him in the garden.
Jana 18 od 3 wiersza. Judasz wtedy wziąwszy oddział i sługi arcykapłanów i faryzeuszów i przyszedł tam z latarniami, pochodniami i orężem.
The Greek word for a band of men is speron. This word describes a military cohort of a number of soldiers between 300 and 600 soldiers.
Oddział określało wielką liczbę z pomiędzy 300 a 600 rzymskich żołnierzy, nie tylko mężczyzn, ale uzbrojonych, wyćwiczonych żołnierzy, nie tylko zwyczajnych, ale ci byli wytrenowani z najwyższej kategorii, którzy posiadali najwyższą jakość uzbrojenia w tamtych czasach.
Not just men, but soldiers. And not just any regular soldiers, but these were extremely trained soldiers that were equipped with the finest weaponry of that day.
Generalnie mówiąc, byli oni specjalnymi siłami rzymskiej armii.
Essentially, they were the special forces of the Roman army.
Około 600 rzymskich, wykwalifikowanych z najwyższej klasy żołnierzy pojawiło się, aby pojmać Jezusa.
600 Roman soldiers came for Jesus that night. Jesus asked them, "Whom do you seek?"
On odpowiedział: kogo szukacie?
They answered him, "Jesus of Nazareth."
Jezusa z Nazaretu.
Jesus said unto them, "I am he."
Jezus powiedział im: ja jestem.
As soon as he said unto them, "I am he," they went back and fell on the ground.
I w momencie, kiedy to wypowiedział, odrzuciło ich i padli na ziemię. Jezus był nieugięty i odważny jak lew.
Jesus was bold like a lion, and Jesus is the gold standard of Christianity.
To On jest jedynym symbolem i fundamentem chrześcijaństwa.
And if you claim to be a child of God, you have to be bold like a lion.
A jeżeli uważasz się za dziecko Boże, musisz być odważny i nieugięty jak lew.
And you know what they say about lions.
Wiesz, co zwykle mówią o naturach lwów?
Lions don't lose sleep over the opinions of sheep.
Oni nie mają bezsennych nocy z powodu opinii kozłów odnośnie Bożego przeznaczenia, kim Bóg zaplanował, abyś był i abyś osiągnął cel, którego Bóg miał dla ciebie.
For you to become everything God has intended for you to become, to reach the heights God has planned for you, it demands boldness.
Bo aby być dzieckiem Bożym, to wymaga siły i odwagi, aby chodzić przez wiarę, a nie przez grzeszne, cielesne myślenie.
It demands boldness to be a child of God. It demands boldness to walk by faith and not by sight, to go where you've never walked before. It demands boldness to reach for what you've never reached for before.
Aby pójść tam, gdzie jeszcze nigdy nie byłeś, aby osiągnąć cel, którego jeszcze nigdy nie osiągnąłeś.
It demands boldness to win.
To wymaga odwagi, aby wygrać, połamać kajdany, aby walczyć, gdy jesteś zmęczony.
It demands boldness to break chains. It demands boldness to fight when you're tired. It demands boldness to be above average.
To wymaga odwagi, abyś był ponad przeciętną, abyś był więcej niż zwycięzcą.
It demands boldness to be more than a conqueror. Boldness, boldness, boldness.
Odwagi, odwagi, odwagi.
I don't think you understand me.
Nie jestem pewien, czy wszyscy mnie rozumieją.
The door is open to those bold enough to knock.
Drzwi są otwarte.
It says in the word of God, ask and you shall receive.
To wymaga odwagi, aby pukać do drzwi. On powiedział: proś, a otrzymasz.
Seek and you shall find.
Szukaj, a znajdziesz.
Knock and the door shall be opened.
Pukaj, a drzwi się otworzą.
It demands boldness.
600 rzymskiej specjalnej siły wojennej, najlepiej wyszkolonych żołnierzy na świecie, przyszło, by pojmać Jezusa.
600 of the best soldiers in the world at that time came to Jesus. And Jesus stood up to them with no fear and said, I am he.
A Jezus stanął przed nimi bez żadnego cienia strachu, mówiąc: ja jestem tym, którego szukacie.
Do you have the boldness to stand in front of whatever Enemy you are facing and whatever enemy you may face this year.
Czy masz Bożą odwagę, aby stanąć przed Twym wrogiem i przed całym rokiem, który jest przed Tobą?
Whether the enemy is the devil himself, whether it's sin, whether it's debt, whether it's financial debt, whether it's illness, whatever you are facing, whatever you will face, stand up to it.
Niezależnie, czy to jest diabeł lub może Twój grzech, albo nawet Twoje długi finansowe, albo choroba, cokolwiek, czemu stawiasz czoła, powstań, stań przeciwko temu, oprzyj się temu, bo czasem przychodzi moment, kiedy musisz wykazać agresję przeciwko złu, przeciwko ciśnieniu, parciu, niesprawiedliwości, grzechu, pokuszenia, temu, kto chce ciebie zniszczyć.
Stand up against it. There comes a time when you have to have some aggression, some tenacity, and some might about you. And you have to stand up and fight back, no matter what is happening to you, no matter how hard the fight is.
Bo niezależnie jak ciężka jest bitwa, tak długo jak walczysz, wygrasz.
As long as you keep fighting, you will win. The devil only wins if you let him.
Bo grzech albo twój wróg wygra tylko wtedy, kiedy mu na to pozwolisz.
Life will only win if you let it. Fight on, fight on, fight on.
Więc nie przestawaj walczyć, nie przestawaj iść do przodu.
Don't tell me you can't fight anymore.
Opierać się złu. Nie mów mi, że nie możesz.
Don't tell me you can't fight anymore.
Nie mów mi, że się poddajesz w walce.
Don't tell me I'm tired and alone.
Nie mów, że jesteś zbyt zmęczony. Nie wiem, zagubiłem się.
After all you have been through, you've got to take a stand.
Po tym wszystkim, przez co przeszedłeś, musisz mocno stanąć.
You've got to take a stand.
Musisz zająć swą zwycięską pozycję w samym środku rozrywającego bólu serca, rozłamu, burzy, sztormu, konfliktu, chaosu.
Stand in the middle of heartache. Stand in the middle of calamity. Stand in the middle of the storm. Stand in the middle of chaos. Stand in the middle of failure.
Powstań mocno na swoje nogi w imieniu Jezusa Chrystusa, bo cokolwiek to jest, to nie ma mocy przezwyciężyć ciebie.
Stand firm in the name of Jesus Christ. Whatever it is, it will not defeat you. If it is an illness, fight back against it.
Nawet jeżeli to jest choroba, walcz przeciwko temu, bo to nie wygra.
It will not win. It will not win. The devil and his army cannot stop what God has ordained for you in 2020.
Jeszcze raz mówię, to ciebie nie pokona, bo nawet aniołowie na niebie i demony w piekle nie są w stanie powstrzymać to, co przygotował dla ciebie Jezus.
You will experience the blessings of the Lord this year.
To jest twoja walka, twoja decyzja.
The crown of favor is upon your head.
Komu się poddasz?
God will open doors for you.
Bo korona chwały jest w twoich rękach.
But your duty, your responsibility is to be bold like a lion.
Komu otwierasz drzwi? A twoją odpowiedzialnością jest, abyś był silny i mocny jak lew.
Look at the ones who have gone before you.
Spójrz na to, co Bóg ma dla ciebie w przyszłości.
Moses, described in the Bible as the meekest man ever.
Biblia określa Mojżesza jako najsłabszego człowieka w historii, a jednak on zdobył się na odwagę, aby stawić czoła najpotężniejszemu człowiekowi na ziemi, Faraonowi, mówiąc: pozwól memu ludowi wyjść.
Yet Moses had the boldness to go face to face with the most powerful man on earth at that time and told him, let my people go. Boldness. The great soldier Joshua, who took the sword and led the children of Israel to conquer kingdom after kingdom after kingdom after kingdom.
Potężny żołnierz Jozue, który złapał za miecz i poprowadził dzieci Izraela w walkach z królestwem po królestwie, ponieważ miał w sobie Bożą odwagę.
Boldness. King David, who slayed a lion, a bear, and a giant as a small boy.
A król Dawid, mały pasterz, który pokonał olbrzymiego Goliata. Ten mały chłopiec miał Bożą odwagę, ale nigdy nie zdobędziesz odwagi, jeśli zawsze będziesz się postrzegał jako wątłą ofiarę, jako ten, który przegrywa.
Boldness. You can't be bold if you see yourself as a victim. You can't be bold if you see yourself as a loser. You can't be bold if you see yourself as a coward.
Jeśli postrzegasz się jako tchórz, to jest twój rok, w którym musisz sobie uświadomić, kim jesteś w Bogu, bo Bóg Abrahama, Izaaka i Jakuba jest po twojej stronie.
This is the year you realize you have the God of Abraham, Isaac, and Jacob on your side. And he has equipped you, and he has fashioned you and shaped you to be more than a conqueror.
On cię wyposażył, uformował, zmienił, abyś był więcej niż zwycięzcą.
This is the year for you to walk in boldness.
To jest twój rok, w którym będziesz chodził w odwadze, bo Bóg będzie ciebie strzegł.
God's angels will protect you. His angels will minister to you. They will
Jego aniołowie będą Tobie usługiwać. One będą z Tobą chodzić, a Duch Święty, który w Tobie mieszka, będzie Cię prowadził, uczył, wskazywał, a zwycięstwo będzie za Tobą podążać. Bo korona chwały jest na Twojej głowie. Czy wiesz, że jesteś ulubieńcem Bożym? Bóg zainwestował krew Jezusa Chrystusa w Ciebie. Masz królewską krew, która przepływa przez Twoje żyły. Więc ten rok jest czasem, w którym w końcu zajmiesz swoją pozycję w imieniu Jezusa. Bo jesteś wojownikiem, jesteś Bożym dzieckiem. I w żadnym wypadku nie pozwól, aby diabeł dyktował kolejnym czasem, miesiącem lub rokiem Twojego życia.
If the truth were told tonight, every person in this room who's 21 years of age or older has a burden and a heartache.
Jeśli każdy byłby dzisiaj szczery, każdy by przyznał, zwłaszcza od wieku 21 lat, że przeszedł przez jakąś traumę i złamanie serca.
I know young men on the platform. And I promise you, every man I know on this platform, this man right over here, all the way down the line, has a reason to have a broken heart tonight.
Bo osobiście znam bardzo wielu młodych mężczyzn, którzy mnie w tej chwili słuchają. Oni wszyscy mają jakiś powód, aby mieć złamane serce. Bo nie tylko dorośli albo starsi doświadczają złamania serca i trudności, ale także młodzi ludzie i nawet nastolatki.
Not only do the adults in this room have broken hearts and burdens, but so do the young people, the teenagers. I went to a high school basketball game.
Raz w roku uczęszczam na mecz koszykówki w naszym liceum.
I go to one a year of our high school. A couple of years ago, and I sat behind our 12 men on our high school basketball team.
2 lata temu usiadłem za naszymi 12 chłopakami, którzy byli w naszej lidze koszykówki. Kiedy tam siedzieli, czekając, aż mecz się rozpocznie, a coach dawał im ostateczne instrukcje, wtedy podszedłem bliżej.
And as they were sitting there waiting for the game to start, and the coach was giving final instructions, I went down the line. The first boy, his mother, dying of cancer.
Matka pierwszego chłopca umierała na raka.
The second boy, his father, given birth or has fathered a child outside of wedlock.
Drugiego chłopca ojciec właśnie oczekiwał narodzin swojego kolejnego dziecka ze związku w romansie, w którym zdradził matkę tego chłopca.
The next boy, his mother and dad had just gotten a divorce.
A trzeci chłopiec miał matkę w wielkich długach, która się właśnie rozwiodła.
I went right down the line.
I tak mógłbym wyszczególnić każdego z chłopców w tej lidze, którzy w tak młodym wieku mieli złamane serca, o których wiedziałem.
Every single one of those basketball players had a broken heart that I knew about. Now, the honest truth is, if the truth were told tonight, and I'm not asking you to let me know, but the truth were told, I promise you that 95% of all the adults in this room tonight have a reason that you can weep.
Dlatego prawdą jest, że gdyby każdy dzisiaj był szczery, wówczas gwarantuję wam, że przynajmniej 95% z tych, którzy mnie dzisiaj słuchają, mają powód do płaczu.
We laugh a lot.
Mimo że wiele się śmiejemy i to jest dobre, to jest zdrowe, ale wciąż obiecuję wam, że 95% z tych, którzy mnie słyszą, mają prawdopodobnie złamane serca.
That's good. We ought to. But I promise you that 95% in this room have a reason to weep. I have burdens. You have burdens.
Ja mam zmartwienia, ty masz zmartwienia.
Mine perhaps no greater than yours, and yours perhaps no greater than mine.
Twoje nie są większe niż moje i moje nie są większe niż twoje, ale każdy z nas ma zmartwienie na swoją miarę.
But all of us have burdens. Now, God tells us what to do when those burdens come.
Jednak Bóg mówi nam, co mamy zrobić, kiedy one się pojawią.
He said when the battles come, and the problems come, and the heartaches come, he said, here's what I want you to do.
On powiedział, kiedy walka, problemy, wojna się pojawia, kiedy masz złamane serce, powiedział, oto co możesz zrobić.
He said, the first thing I want you to do, I want you to fight.
Po pierwsze, walcz z tym.
I want you to fight.
Dosłownie przekomarzaj się.
He said wrestle.
Nie bądź zgaszony, ale walcz do tego stopnia, że będziesz się trząsł.
It means fight until you vibrate. I want you to fight. Now, he said the day's going to come when you can't fight.
Jakakolwiek to będzie reakcja, pamiętaj, że ten dzień kiedyś do ciebie nadejdzie, a kiedy jesteś u kresu wytrzymania, wciąż wytrzymaj, bo wytrwałość również jest darem od Boga.
He said, then I want you to withstand. Brother, you can take it, just withstand. But he said, today's going to come when you won't have the strength to withstand.
Bo kiedy już nie masz sił walczyć, on powiedział, kiedy już wszystkiego dokonałeś, kiedy walczyłeś, kiedy jesteś u kresu wytrzymania, Bóg cię wciąż może uzdrowić.
He said, having done all, having wrestled, having withstood, having done all, he said, I want you
On chce, abyś powstał. Bo co tak naprawdę oznacza to słowo wytrzymał, wytrzymałość? To oznacza nie zmieniaj się. Nie zmieniaj się. Bo Bóg wiedział, że kiedy przyjdzie ciężkość, wtedy najczęściej i najłatwiej jest się zmienić. Bóg wiedział, że wtedy naturalnie będziemy chcieli się poddać, że porażka, poddanie się będzie naszym największym pokuszeniem. I wtedy Bóg powiedział, kiedy one przyjdą, a one się pojawią, kiedy twoje serce będzie złamane, bo tak też będzie, wtedy On powiedział, chcę, abyś walczył, walcz, walcz. Nie poddawaj się, On powiedział, bo chcę, byś wtedy pamiętał, że masz moją moc, masz mojego ducha, więc nawet nie myśl o poddaniu się. Bo kiedy myślisz, że już nie możesz, wtedy chcę, abyś pamiętał, że ja dałem tobie wszystko, abyś się ostał.